Witam was bardzo serdecznie, z tej strony harlajk30, a to jest kolejny poradnik i teraz będzie poradnik, jak grać mody do Minecrafta. Wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową, wchodzimy w YouTube'a <coughs> i wszystkie takie mody się wgrywa tak samo. Czyli na przykład bierzemy tu tego Pabla naszego. Link do moda też będzie w opisie, tak jak wtedy. I wybieramy tą opcję drugą i klikamy 1.4.7. Dajemy skip ad. OK. I po pobraniu można sobie wypakować Rei's Minimap na pulpit. Wpisujemy teraz procent app data data procent. Klik, bierzemy tutaj bin Minecraft jar utwórz za pomocą archiver. To już można zamknąć. Klikamy na Rei's Minimap. Przeciągamy wszystkie te pliki oprócz tych dwukropek. Tak, i mamy moda zainstalowanego. Mam nadzieję, że poradnik się podobał. Widzimy się w kolejnym poradniku. Na razie, cześć i pozdrawiam.